Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft. Dzisiaj będziemy sobie szli do wioski, czyli będzie wyprawa. No i na początku was zapraszam na mojego Instagrama i Discorda, linki macie w opisie. I tak. Sobie wyjadę koniem. Bo już miała być kiedyś ta wyprawa, ale nie było. Czekajcie. Gdzie jest mój miecz? Bo już miała być kiedyś wyprawa, ale nie było. Także sobie jedziemy. I ta wioska jest dosyć blisko. No i co w tej wiosce jest ciekawego? Nie chcę, żeby ten koń mi uciekł, żebym go musiał szukać. To sobie go tu zawiążę. Tu nie ma kilofa, bym sobie wziął ten. Tu sobie wziął. Sobie wziął ten piec. Co tu jeszcze było, bo już nie pamiętam. Widzowie, to jeszcze się pali, bo kiedyś podpaliłem. Nie. Zapalniczkę mam, to mi jest potrzebna. <clears throat> Tu już byłem chyba. Tu już też byłem chyba. A ten dom jest dziwnie we wodzie.
W sumie, widzowie, bym mógł sobie pożyczyć ten dzwon. Bo ja go nie mam w wiosce. Mógł sobie go pożyczyć. To już jest mój drugi film, który nagrywam w tym dniu. I już mój telefon już się robi gorący. No nie, ale już jest taki ciepły. Sobie odpocznij po filmie. Tego nie ma, to bym <clears throat> sobie wziął na farmę. W sumie dobra, widzę, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Stawcie sobie kazaczkiem. Tam na dole z góry dzięki i siemanu.